Dzień dobry. Dzisiejszy temat lekcji to mnożenie i dzielenie, czyli będziemy kontynuować to, co robiliśmy na wczorajszych zajęciach. Otwórzcie proszę Wasze podręczniki na stronie 174 i zaczniemy od zadania szóstego. Zwróćcie uwagę, że w tym zadaniu mamy działania, w których pojawia nam się dodawanie, odejmowanie, mnożenie, dzielenie, a także potęgi. Zanim natomiast przejdziemy do tych przykładów, musimy sobie przypomnieć, jaka jest kolejność wykonywania działań. Tą kolejność wykonywania działań zamieściłam po stronie lewej, taką przypominajkę dla Was. I zgodnie z zasadą, najpierw wykonujemy działania w nawiasach, następnie zabieramy się za potęgi, później jest mnożenie, dzielenie, dodawanie, odejmowanie. Przypominam, że jeżeli w działaniu występuje tylko mnożenie i dzielenie, żadnych innych działań nie ma, to liczymy od strony lewej do strony prawej, czyli tak jakby po kolei jak leci. Taka sama sytuacja jest wtedy, gdy w działaniu występuje tylko dodawanie i odejmowanie. To również wykonujemy działania po kolei, czyli od strony lewej do strony prawej. Przejdziemy teraz do przykładów zadania szóstego. I tutaj podobnie jak na wcześniejszych lekcjach kilka przykładów zrobimy razem, pozostałe natomiast będą do samodzielnego wykonania przez Was. Zaczniemy od podpunktu A. W podpunkcie A zwróćcie uwagę, że mamy odejmowanie oraz mnożenie, czyli zgodnie z zasadą zaczynamy od mnożenia. Czyli minus dwójkę przepisuję, a minus 3 razy 5 daje nam 15. Przypominam, że jak mnożymy liczbę ujemną przez liczbę dodatnią, to wynik otrzymujemy ujemny. I otrzymaliśmy nowe równanie postaci minus 2 odjąć 15. Skoro przed dwójką stoi minus, to oznacza, że dla jakiejś koleżanki jesteście dłużni 2 zł. Przed 15 również stoi minus, czyli dla innej koleżanki jesteście dłużni 15 zł. Czyli łącznie macie długu 17 zł. A skoro to jest wasz dług, to wynik musi być liczbą ujemną, czyli otrzymujemy minus 17. Przejdziemy teraz do przykładu D. W przykładzie D pojawia nam się potęga. Mamy mianowicie minus 2 do potęgi trzeciej. Jeżeli musimy podnieść liczbę do danej potęgi, to tą liczbę mnożymy przez siebie tyle razy, jaka liczba stoi w potędze. Czyli jeżeli mamy minus 2 do potęgi trzeciej, to oznacza, że minus dwójkę musimy przez siebie pomnożyć 3 razy. 3 razy, ponieważ w potędze stoi trójka. Resztę działania natomiast przepisujemy bez zmian, czyli razy 3 i odjąć 25. No i zaczynamy nasze liczenie.
Minus 2 razy minus 2 daje nam 4. Przypominam, że liczba ujemna razy liczba ujemna daje nam wynik dodatni. Resztę działania przepisuję bez zmian, czyli razy minus 2 razy 3 i odjąć 25. I znowu 4 razy minus 2 to minus 8, ponieważ liczba dodatnia razy ujemna daje wynik ujemny. Resztę działania przepisujemy bez zmian. Dalej. Minus 8 razy 3 to jest minus 24. I to może zapiszę tutaj na górze, ponieważ już nie mam tam miejsca, czyli mamy minus 24 i przepisuję odjąć 25. Zwróćcie uwagę, że przed 24 stoi minus, czyli zgodnie z zasadą, jak wcześniej tłumaczyłam, dla jakiegoś kolegi jesteście dłużni 24 zł. Przed 25 również stoi minus, czyli dla innej osoby jesteście dłużni 45 zł. Czyli łącznie macie długu 49 zł. Czyli wynik do tego przykładu to minus 49. Przechodzimy dalej, spróbujemy teraz razem zrobić przykład E. W przykładzie E zwróćcie uwagę, że mamy dzielenie, odejmowanie oraz mnożenie. Zaczynamy od dzielenia. Musimy minus 15 podzielić na 3, co nam daje oczywiście minus 5. Liczba ujemna dzielona przez liczbę dodatnią daje nam wynik ujemny. Następnie musimy pomnożyć minus piątkę razy minus jedynkę. Dwie liczby ujemne w mnożeniu dają nam wynik dodatni, dlatego otrzymujemy plus 5. I teraz tak, przed piątką stoi minus, czyli dla jakiejś koleżanki jesteśmy dłużni 5 zł. Przed drugą piątką natomiast stoi plus, czyli my mamy 5 zł. No to jak oddamy nasz dług, to nie będziemy mieć w ogóle pieniędzy. Czyli w takim razie wynik w tym zadaniu to 0. Przejdziemy teraz dalej. Spróbujemy może zrobić sobie podpunkt K. W podpunkcie K pojawia nam się już kreska ułamkowa. W liczniku znajdują się takie działania jak dodawanie oraz mnożenie, czyli zgodnie z zasadą zaczynamy od mnożenia. Początek przepisuję bez zmian, czyli minus 9, a z mnożenia mnożymy piątkę przez minus jedenastkę, czyli otrzymujemy minus 55. Liczba dodatnia razy liczba ujemna daje nam wynik ujemny. Całą resztę przepisuję bez zmian.
I teraz znowu zaczynamy od licznika. Minus 9 odjąć 55. Przed dziewiątką stoi minus, czyli dla kolegi jesteście dłużni 9 zł. Przed 55 również stoi minus, czyli dla drugiego kolegi jesteście dłużni 55 zł. Czyli łącznie otrzymujecie 64 zł długu. Resztę działania przepisuję bez zmian. Kreska ułamkowa, przypominam, że oznacza dzielenie. Czyli jeżeli my mamy tutaj ułamek minus 64 czwarte, to to jest inaczej działanie minus 64 podzielić na 4. A 64 dzielone na 4 daje nam oczywiście wynik 16. Skoro dzieliliśmy liczbę ujemną przez liczbę dodatnią, wynik otrzymujemy ujemny. Resztę działania również przypisujemy bez zmian. Otrzymujemy minus 16 odjąć 1, co daje nam minus 17. Mam nadzieję, że z pozostałymi przykładami z tego zadania nie będziecie mieć problemów. Teraz zostawimy już nasz podręcznik i zabierzemy się za ćwiczenia. Proszę Was, żebyście otworzyli ćwiczenia na temacie mnożenie i dzielenie, czyli na stronie 68. I zaczniemy sobie od zadania czwartego. W zadaniu czwartym mamy same potęgowanie liczb i tutaj może zrobimy sobie przykład, może ostatni, wspólnie, natomiast pozostałe przykłady będą do samodzielnego wykonania. Mamy minus 4 do potęgi trzeciej. Potęga trzecia oznacza, że minus czwórkę musimy przez siebie wymnożyć 3 razy. Czyli otrzymujemy działanie minus 4 razy minus 4 i razy minus 4. Czyli minus 4 razy minus 4. Jak mnożymy dwie liczby ujemne przez siebie, wynik otrzymujemy dodatni, czyli w tym wypadku 16. Resztę działania przepisuję bez zmian. I otrzymujemy nowe działanie typu 16 razy minus 4. Liczba dodatnia razy liczba ujemna daje nam wynik ujemny. 16 razy 4 to natomiast 64. Czyli ostatecznie minus 4 do potęgi trzeciej daje nam wynik minus 64. Przejdziemy teraz do zadania kolejnego, czyli do zadania piątego. W zadaniu piątym również spróbujemy zrobić kilka przykładów dosłownie razem, natomiast pozostałe analogicznie będą do samodzielnego wykonania.
Zwróćcie uwagę, że w tym zadaniu musimy porównać, czy te działania, które mamy po stronie lewej, są mniejsze, równe bądź większe od danej liczby po stronie prawej. Tutaj nie trzeba dokładnie obliczać tych liczb, można to sobie zrobić sprytnie. Wytłumaczę to na przykład na podpunkcie B. Zwróćcie uwagę, że w przykładzie, który jest po stronie lewej podpunktu B, musimy przez siebie pomnożyć raz, 2, 3, 4, 5 liczb. W tym dwie liczby początkowe są liczbami ujemnymi. Skoro mnożymy liczbę ujemną przez liczbę ujemną, wynik otrzymujemy dodatni. Czyli wiemy, że wynikiem z tego działania, z tych dwóch liczb początkowych, będzie liczba na pewno dodatnia. I teraz tak, liczba dodatnia razy 4, czyli razy liczba dodatnia, razy 3,2, czyli razy kolejna liczba dodatnia i razy 5 i 2 piąte, czyli razy kolejna liczba dodatnia, da nam na pewno wynik dodatni. Czyli po stronie lewej mamy na pewno liczbę dodatnią, czyli liczba dodatnia na pewno jest liczbą większą od minus piątki. Pozostałe przykłady również trzeba sprytnie policzyć, to znaczy nie liczyć, tylko sprytnie do tego trzeba podejść i zauważyć pewne rzeczy. Kolejne przykłady zostawiam dla Was do samodzielnego rozwiązania. Przechodzimy dalej. Spróbujemy teraz zrobić zadanie siódme. W zadaniu siódmym mamy podobne przykłady, jak były w zadaniu, które robiliśmy przed chwilą w podręczniku. I tutaj również spróbujemy razem zrobić jeden przykład. Proponuję może przykład ostatni. To pewnie jest najtrudniejszy. Czyli przykład F. Zwróćcie uwagę, że w przykładzie F mamy same mnożenia. Tak, czyli po prostu liczymy po kolei. I teraz tak, musimy pomnożyć minus 3 siódme razy 5 szóstych. Jeżeli mamy mnożenie ułamków zwykłych, to przypominam o możliwości skracania. Skracamy liczbę górną z liczbą dolną, czyli licznik z mianownikiem. I tutaj możemy sobie skrócić trójkę i szóstkę. Obie liczby dzielą się przez 3. 3 podzielić na 3 to 1. 6 podzielić na 3 to 2. Otrzymujemy w takim razie 1 razy 5, czyli góra razy górę, daje nam 5. Natomiast dół razy dół, czyli 7 razy 2, daje nam 14. Ale skoro mnożyliśmy liczbę ujemną przez liczbę dodatnią, to wynik musi być liczbą oczywiście ujemną. Idziemy dalej.
do kolejnych dwóch liczb. Te kolejne dwie liczby to jest liczba ułamek zapisany w postaci ułamka dziesiętnego oraz liczba naturalna. Możemy to sobie policzyć w dość sprytny sposób. Bez przecinków mamy tutaj 49 razy 20. 49 razy 20 to 980. Skoro mieliśmy tutaj jedną liczbę po przecinku, to w wyniku również musi stać jedna liczba po przecinku, czyli przecinek musimy postawić sobie w tym miejscu. Jeżeli mnożyliśmy liczbę ujemną przez liczbę dodatnią, wynik jest liczbą ujemną, czyli otrzymujemy minus 98. Przechodzimy dalej, czyli mamy minus 5 czternastych razy minus 98. Już to zapiszę po prostu bez tego zera, żeby nam się to nie plątało. Pod 98, jeżeli nie ma w mianowniku żadnej liczby, to zawsze możemy sobie dostawić jedynkę. I mamy mnożenie ułamków zwykłych. Przypominam również, że można skracać. I tutaj zwróćcie uwagę, że nam się skrócą dwie liczby, a mianowicie 98 i 14. Uwaga, przez 14 te dwie liczby się podzielą. 14 podzielić na 14 to oczywiście 1, a 98 podzielić na 14 daje nam 7. I otrzymujemy wtedy działanie minus 5 razy minus 7. 5 razy 7 to 35, a liczba ujemna razy liczba ujemna daje nam wynik dodatni. Czyli po prostu w tym działaniu nasz wynik to 35. Przejdziemy dalej na stronę kolejną i spróbujemy tutaj może zrobić zadanie dziewiąte. W zadaniu dziewiątym również zrobimy sobie może dwa przykłady. Jeden na mnożenie, drugi na dzielenie, a pozostałe dwa spróbujecie zrobić samodzielnie. Zaczniemy od przykładu A. Musimy tutaj w tym zadaniu znaleźć, jaka liczba kryje się pod x. I teraz tak. Co razy 5 daje nam minus 15. Wiemy, że wynikiem na pewno musi być liczba ujemna, bo liczba ujemna razy liczba dodatnia daje nam wynik ujemny, tak? Czyli naszą możliwością jest albo minus trójka, albo minus piątka.
A co razy 5 daje nam 15? Oczywiście 3, czyli w takim razie nasz wynik to minus 3. Ta liczba nam odpada i pod x w tym przykładzie kryje się minus trójeczka. Minus 3 razy 5 to jest minus 15. Przejdziemy dalej, spróbujemy teraz zrobić przykład może ostatni, czyli podpunkt D. Tutaj już mamy dzielenie. I tak, jaka liczba podzielona przez 2 daje nam minus 6? Na pewno to musi być liczba ujemna, czyli możliwością rozwiązania, możliwością liczby, która się kryje pod x, jest w tym przypadku albo minus 12, albo minus trójka, bo to są możliwe dwie liczby ujemne. Co dzielone przez 2 daje nam 6? Oczywiście 12, tak? Bo 12 podzielić na 2 to jest szóstka, czyli w takim razie minus trójka nam odpada, a pod x kryje się liczba minus 12. Zostawimy już sobie to zadanie i przejdziemy teraz do ćwiczenia dziesiątego. W ćwiczeniu dziesiątym również mamy przykłady, w których występuje dodawanie, odejmowanie, mnożenie i dzielenie. Zrobimy sobie może w tym ćwiczeniu dwa przykłady. Jakieś takie trudniejsze wybiorę. Może przykład F i przykład ostatni, czyli H. No i zaczynamy. Kolejność działań to oczywiście, jak wspominałam już na samym początku naszej dzisiejszej lekcji, są najpierw działania, które znajdują się w nawiasach. My tutaj mamy dwa działania w nawiasach, mianowicie w tym miejscu 2 minus 7 i tutaj w tym miejscu minus 6 dodać 2. Czyli zaczniemy sobie od tego. Czyli początek, zatem minus trójkę przepisuję bez zmian, razy. I co nam wychodzi z pierwszego nawiasu? 2 odjąć 7. Przed dwójką nie stoi żaden znak, czyli stoi tam niewidzialny plus. To jest liczba dodatnia, czyli my mamy 2 złote. Przed siódemką stoi minus, czyli dla kogoś jesteśmy dłużni 7 zł. No to jak oddamy to, co mamy, to będziemy jeszcze dłużni 5 zł. Skoro to jest nasz dług,